Powiem Ci coś szokującego. Jeżeli Ty czekasz ze swoimi postanowieniami, z celami na właśnie nowy rok, żeby coś rozpocząć, to już Ci mówię, że to się nie spełni. Bo to nie żadna magiczna data, ani jakiś tam 1 stycznia, 7 stycznia, whatever, nie zrobi tego za Ciebie, tylko to Ty masz zrobić. I dam Ci jedną radę. Jeżeli chciałeś, nie wiem, zacząć biegać właśnie po nowym roku, albo zacząć chodzić na siłownię, czy nie wiem, zrobić sobie jakiś kurs z rozmnażania chomików, czy jakiejś nowej technologii, to po prostu zrób to za 2 dni, zrób to za 3 dni i zobaczysz, że to będzie miało całkowicie inną moc, a nie jakaś tam magiczna data, fajerwerki, smerki, że ty się kurwa zmienisz. Uwierz mi, że tak to nie działa. 80-90% ludzi i tych postanowień w ogóle odpada w przedbiegach, więc zrób to, nie wiem, za 4 dni, nawet za tydzień. Zobaczysz, jaka będzie z tego satysfakcja i będzie większe prawdopodobieństwo, że to wszystko się uda. Więc nie czekaj, tylko działaj dzisiaj. I złapałeś się na czymś takim już kiedyś? Pozdro.